Pytań. Szanowni Państwo, otwieram obrady pięćdziesiątej ósmej sesji Rady Miejskiej w Lidzbarku Warmińskim. Czy są uwagi do przedstawionego przeze mnie porządku dzisiejszej sesji? Czy są uwagi? Proszę bardzo, Panie Burmistrzu.
Panie Przewodniczący, tak jak na komisjach, chciałbym zgłosić w punkcie piętnastym projekt uchwały w sprawie utworzenia jednostki pomocniczej miasta Lidzbark Warmiński jako osiedla uzdrowiskowego.
Teraz uchwała wniesiona przez Pana Burmistrza do porządku obrad. Uchwała w sprawie utworzenia jednostki pomocniczej miasta Lidzbark Warmiński jako osiedla uzdrowiskowego. Uchwała została przyjęta przy czternastu głosach za i jednym głosie wstrzymującym się. Yy, punkt osiemnasty. Są to wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w celu złożenia wniosku? Z radnych? Nie widzę. Może ktoś z gości zaproszonych na dzisiejsze obrady? Proszę bardzo, Panie Andrzeju.
<clears throat> Dziękuję za udzielenie głosu. Sumienie społeczeństwa. Do pana burmistrza chciałbym kilka pytań zadać. A może bardziej do komisji uzdrowiskowej, liczącej głosy. Czy wiadomo jest, jaka była rozkład głosów pomiędzy urną, która się tutaj znajdowała, która się znajdowała pod sklepem Lidl i chyba pod Wysoką Bramą, tak? Czy, czy jest jakaś wiedza na ten temat? Czy liczono oddzielnie głosy, czy, czy zrzucono wszystko do jednego worka? Chodzi mi o stosunek, czy,
To myśmy byli zobowiązani do przedstawienia panu burmistrzowi łącznej liczby głosów z podziałem na głosy tak, nie, wstrzymujących się i nieważnych i tak to zostało policzone.
czy, czy nie wiadomo mniej więcej, jak to się rozłożyło, tak po prostu.
No najistotniejszy jest wynik ogólnego głosowania.
Aha, czyli, czyli nie wiemy, tak? Mam jeszcze pytanie, chyba prawdopodobnie to jest do pana burmistrza, bowiem w zarządzeniu pana z dwudziestego czerwca określił pan, iż wypełnioną ankietę uprawniającą do głosowania należy wrzucić do urny znajdującej się w Urzędzie Miasta, tak? Tak jest w zarządzeniu. W siedzibie dokładnie jest to wyrażone. No wobec tego jest moje pytanie, czy siedziba urzędu znajduje się również pod sklepem Lidl i, i Wysoką Bramą, skoro tam także można było wrzucać urnę. No jak, jak to, jak to, jak to, jak to jest jakby no
Mam udzielić odpowiedzi? Jeden z wniosków, jeden z wniosków mieszkańców dotyczył tego, aby ułatwić mieszkańcom udział w głosowaniu poprzez ustawienie również urn do głosowania w miejscach, gdzie siedzieli ankieterzy, co wydało się logicznym, bo nie każdemu mieszkańcowi chce się iść do urzędu po to tylko, żeby wrzucić głos, a ilość osób korzystających z konsultacji przy Lidlu i przy Wysokiej Bramie była Stosunkowo duża, w związku z czym nie uważam, że było to cokolwiek złego, żeby ludzie mogli na miejscu po wyjaśnieniu swoich wątpliwości wrzucić taką ankietę.
prawnie? Mhm. Mhm. Znaczy ro- rozumiem to, bo to w sumie jest słuszne, tak? Bo tam więcej ludzi tam chodzi, nie? Z logicznego punktu widzenia jest to słuszne, ale czy wobec tego nie powinno to być, tamte punkty nie powinny być określone poprzez zarządzenie? Skoro zarządzeniem jest tutaj urna, to powinny być i tam, tak? No ja to tak odbieram, nie? Czy, czy, no następne mam jeszcze takie pytanie, bo trochę mnie nurtuje tutaj ta kwestia ankiet. W jaki sposób były zabezpieczone urny do głosowania, bo czy były jakieś opieczętowane, czy banderole były naklejone, czy jakieś inne zabezpieczenia, jeśli tak, to prosiłbym o, o, o ich wymienienie, tak?
Powiedz o zaklejonym, myślę, że tak.
Ale to proszę.
Urny były zabezpieczone poprzez opieczętowanie, zaklejenie pieczątkami Urzędu Miasta. Zgodnie, zgodnie z tym, co mówi kodeks wyborczy, chociaż tutaj kodeks wyborczy nie ma żadnego uzasadnienia, bo to są konsultacje, nie wybory, ale w taki sposób żeśmy się ubezpieczyli przed takimi właśnie pytaniami, jak w tej chwili pan zadał.
Nie ma, nie ma zastosowania, tak. Dziękuję za odpowiedź. Mam jeszcze jedno, mam jeszcze pytanie dotyczące tego zarządzania pana burmistrza. Nie chcę przedłużać, ale chciałbym to wyjaśnić, żebym nie miał już więcej wątpliwości, czegoś złego nie napisał. W wymienionym wcześniej zarządzeniu pan burmistrz określił formę konsultacji w postaci spotkań z mieszkańcami w siedzibie urzędu. To były dwa spotkania plus trzecie takie, na którym tutaj też miałem okazję być. Czyli czym więc z formalnego punktu widzenia były punkty pod sklepem, pod sklepem Lidl i Wysoką Bramą, na jakiej podstawie prawnej one działały i jaką rolę pełnili tam członkowie komisji, czyli no, w jakim charakterze występowali, bo ja tam widziałem chyba panią sekretarz, tak, była, co oni tam robili po prostu, na jak, i na jakiej podstawie prawnej tam byli, bo w zarządzaniu pana burmistrza powołana, powołana
Nie, w zarządzeniu było chyba też, że tam są punkty.
pan burmistrz w zarządzeniu ok...
Pan nie ma, nie mam w tej chwili tutaj zarządzenia, ale według mnie to konsultacje zostały określone na pięć dni i również w tych miejscach, o których pan wskazał, czyli przy Lidlu i przy Wysokiej Bramie.
Nie. W pana zarządzaniu nie ma słowa o tym.
Jestem przekonany, ale były ogłoszenia o tym i w ogłoszeniach...
Nie, nie, ja się opieram o zarządzenie pana, więc akt prawny.
Dobrze. Dobrze, proszę pana, konsultacje są konsultacjami. Przeprowadziliśmy. Może nie jesteśmy organizacyjnie tak doskonali jak pan w swoich działaniach, ale staramy się, jak umiemy najlepiej to robić i myślę, że ideą tego było usłyszenie jak największego głosu mieszkańców, tak, a nie schowanie się do urzędu i usłyszenie zarzutu, że a no w urzędzie to między sobą tam porobili.
No to pan jakby...
To było w świetle reflektorów, ludzie mogli patrzeć, siedzimy, mo- mogli wrzucać, nikt nic nie ukrywał.
Ja Bardzo słusznie, ja tak też popieram tą politykę wyjścia do ludzi.
To ja się cieszę, to razem zbudujemy to miasto.
Jasne. Z tym, że chciałbym, no bo Urząd Gminy działa, znaczy Urząd Miasta, przepraszam, nie chciałbym obrazić, poczuć się.
A to nie jest obraza. Miasto jest również gminą.
Nie, nie, no Urząd Miasta, Urząd Gminy, no ale
Myślę, że tu.
Gmina Miejska.
jednak działa w oparciu o przepisy prawa, tak? Musi się opierać, a o dobre chęci również może. Więc ponawiam pytanie z formalnego, z formalnego punktu widzenia, czym były te punkty? Co one stanowiły? Czy to...
Co one stanowiły?
Punkty konsultacyjne.
Punkty opiniotwórcze, po to, żebyśmy wiedzieli, jaka jest opinia mieszkańców.
Jasne. I one były powołane na jakiej podstawie prawnej?
Nie musimy żadnej podstawy prawnej dać na to, żebym za chwilę wziął stolik, usiadł w środku miasta i pytał mieszkańców, co myślą na przykład na temat kwietnika przy ulicy takiej.
Przeprowadził ankietę.
Rozumiem. Czyli to była inicjatywa samej Urzędu Miasta, tak?
Urzędu Miasta. Może być?
Znaczy no... No...
Proszę pana, wyjdźmy od tego, że konsultacje to jest coś, co tylko jest głosem pomocniczym, a nie zobowiązującym,
To nie są wybory.
Ja wiem, co to są konsultacje.
tak? To cieszę się bardzo.
Wiem.
W związku z tym staraliśmy się uzyskać jak najszerszą opinię, żeby zadać kłam tym pojedynczym krzykom, które mówiły o tym, że ludzie nie chcą uzdrowiska, co jest totalną nieprawdą, bo okazało się, że dziewięćdziesiąt procent mieszkańców chce uzdrowiska.
Tylko... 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 Rozumiem. Czytałem pana po prostu zarządzanie, w zarządzeniu nie ma tego, więc się pytam.
Nie kontynuujmy, ja już panu wyjaśniłem to i myślę, że tu drugiej prawdy nie znajdziemy.
Przejdźmy do następnego punktu. Każdy ma swoje.
Yy... Dobrze, jeszcze, jeszcze mam takie pytanie. Czy, czy członkowie komisji powołanej yy, przez pana burmistrza yy, w związku z tym wyjściem tam do ludzi, czy to był ich zakres yy, czynności pracy, czy to było jakieś zadanie zlecone, nie wiem, bo to jednak
Robili to w ramach obowiązków.
obowiązków pracy, tak?
Tak.
Czyli normalnie otrzymają za to wynagrodzenie.
Wynagrodzenie te, które otrzymują normalnie.
Normalnie.
Nie dostali nic dodatkowego.
Tak? Nie, nie, no to jest takie pytanie tylko czysto formalne.
Ale odpowiadam, doprecyzowujmy odpowiedzi.
Yy, członkowie powołanej zarządzeniem pana burmistrza komisji prowadzili akcję informacyjną pod sklepem Lidl i pod Wysoką Bramą, więc no, bardzo wielu mieszkańców miasta oddało swój głos w ankiecie właśnie tam na miejscu i najczęściej po zasięgnięciu informacji od członków komisji. Teraz moje pytanie jest następujące. Czy osoby udzielające informacji, które tam się znajdowały, mieli do tego odpowiednie kompetencje? Czy byli specjalnie w jakiś sposób do tego przeszkoleni, a jeśli tak, to przez kogo? Czy swą wiedzę mogą udokumentować jakimś certyfikatem, zaświadczeniem lub innym dokumentem?
Bo skoro udzielali informacji w sprawach tak ważnych, no to rozumiem, że powinni legitymować się jakąś wiedzą, tak?
Dobrze. Oczywiście, że tak.
Więc skąd ta wiedza pochodzi?
Wszyscy zaznajomili się z ustawą o lecznictwie uzdrowiskowym.
Ja też.
Tak. I stamtąd pochodzi ta wiedza i na to nie potrzeba specjalnych certyfikatów, bo gdybyśmy na znajomość każdej ustawy potrze- potrzebowali certyfikatów, to tak naprawdę nic innego byśmy w urzędzie nie robili, tylko w zakresie setek ustaw, które nas tu obowiązują, musieli robić certyfikaty pracowników.
Czyli rozumiem, że według pana wystarczyła informacja z ustawy, tak?
Zdecydowanie tak.
I, i nic więcej. Dobrze. Eee, bo mo- mogę... Czy w związku z tym, że to te same udzielały osoby informacji mieszkańcom miasta, zbierały ankiety, jak również są pracownikami Urzędu Miasta, a później jeszcze je zliczały te ankiety, to wobec tego czy jakiś konflikt interesu nie zachodzi, bo w zasadzie tutaj wychodzi, że no, byli sędziami w swojej sprawie, więc...
No dobrze. E, uznajmy to pytanie i niech pan odpowie, jaki konflikt interesów? Czy te osoby z tytułu prowadzenia ankiet i pozytywnego rozstrzygnięcia będą miały jakieś profity?
Mhm. Nie wiem tego.
Czy te osoby mają tam, e, nie wiem, swoje tereny, które może w sposób szczególny będą bardziej wartościowe? Czy może jakieś pieniądze im obiecano?
Tego nie wiem.
A jak pan nie wie, to proszę wykazać, jaki ma być konflikt, bo pan oczekuje, żebym ja się tłumaczył z tego, czy jest, ale pan nie potrafi wskazać konfliktu.
Nie, nie, tylko ja, ja pytałem się, czy nie uważa pan.
Uważam, że nie ma żadnego konfliktu.
Rozumiem. Jeszcze to
Urzędnik miejski jest zobowiązany do pracy rzetelnej i zgodnie z przysięgą, jaką tutaj składa jako urzędnika publicznego.
rozumiem i to jest chyba już ostatnie moje pytanie. Yy, jak pan burmistrz odnosi się do informacji podanej przez lokalną gazetę, którą mam zaszczyt prowadzić, i członkowie komisji prowadzącą tą akcję informacyjną nie do końca zgodnie z prawdą informowali mieszkańców o zagadnieniach związanych z utworzeniem strefy, koniecznością przeprowadzenia konsultacji jako takich w ogóle i innych spraw związanych z zamiarem utworzenia strefy uzdrowiskowej.
Czy mógłbym się dowiedzieć, o jaką gazetę chodzi?
O nasz Lidzbark gazetę.
Niestety takiej gazety nie znam.
Słucham?
Nie znam takiej gazety.
A czy może się pan odnieść do tego, co przed chwilą powiedziałem, że tam podano, iż to, co przeczytałem, iż, iż, iż,
Znaczy wie pan, gdybym to zobaczył w tej gazecie, to mógłbym się ustosunkować, natomiast no, nie darzę pana, że tak powiem, zaufaniem i nie wiem, czy pan mi czyta prawdę, tak?
no, ale to, ale to nie chodzi o zaufanie, ja
Nie no, ja muszę wiedzieć, czy na pewno było to napisane, czy może gdzieś tam pan dwa zdania wyjął albo dwa zdania dołożył.
tak, ja jestem, jestem redaktorem naczelnym tej gazety i pytam pana w tej chwili o
To wie pan, to, że redaktorzy ostatnio różne rzeczy o redaktorach słyszymy i okazuje się, że co innego piszą, a co innego mówią.
yy, więc, więc yy, zadaję panu w tej chwili pytanie, że dobra, pytam się pana w tej chwili konkretnie.
To proszę sprecyzować pytanie.
Jak pan się odnosi do tego, iż niektórzy członkowie komisji, kilku z nich, prowadzący akcję informacyjną, nie do końca zgodnie z prawdą informowali mieszkańców o zagadnieniach związanych z utworzeniem strefy uzdrowiskowej?
Proszę podać fakty.
Ja, ja się chcę...
Nazwiska... Nie, proszę pana.
Pan oskarża.
To jest rzucanie, to jest rzucanie oszczerstw, bo pan coś gdzieś usłyszał, bo pan, proszę nazwisko
Pan oskarża.
Ale chciałem się doprecyzować.
i fakt.
Oszczerstwo to według prawa jest rzucanie oskarżenia bez pokrycia, tak?
Pan na razie rzuca wobec członków komisji, nie precyzując, którzy to członkowie i w jaki sposób mieli błędnie...
Nie, ja się... Nie, jako komisja, jako...
Nie, proszę precyzyjnie, nie odpowiem na pytanie, które jest zadane w sposób celowy, tendencyjny, po to, żeby zdyskredytować pracę komisji.
Nie no, pana się...
Proszę podać nazwiska i fakty. Nie będziemy o plotki się opierać.
Konkretnie się pana... Nie, ja, ja panu zadaję konkretne pytanie.
A ja panu konkretnie odpowiedziałem i innej odpowiedzi pan nie usłyszy.
Nie. Rozumiem. Yy, więc nie chce pan się do tego odnieść, rozumiem.
Odniosłem się, proszę pana.
Nie, nie odniósł się pan, bo ja zadałem panu konkretne pytanie, jak pan się odnosi do informacji o nierzetelności informowaniu mieszkańców.
Odniosłem się. Proszę pana, ja panu już odpowiedziałem. Wcześniej. Urzędnicy publiczni są zobowiązani przysięgą do rzetelnej pracy na rzecz tego lokalnego społeczeństwa i to czynią.
Bardzo dobrze, że pan to powiedział. I następne pytanie, jak pan skomentuje wynik innej ankiety przeprowadzonej przez moją gazetę, w której głosujący no, wykazali zupełnie inny wynik niż ten.
Nie znam, proszę pana, nie znam tego wyniku.
Mhm. No tam osiemdziesiąt trzy procent było przeciwko utworzeniu strefy dzielnicy uzdrowiskowej.
E... A ile było głosów?
czterysta około, czyli bardzo podobny wynik niż tutaj.
No to super, no to widzi pan, nie przyszedł pan z tą ankietą do nas.
Yy, nie no, co, jeśli, jakby pan skomentował tak różny wynik ankiety?
Proszę pana, nie zamierzam komentować.
Aha.
Yy, życie pokaże, czyja ankieta była bardziej wartościowa i rzetelna, prawda?
Aha, czyli, czyli co jest takie... No, rozumiem. Czy w związku z, z, z tym...
A kto brał udział w tej ankiecie?
Ale zostawcie, szanowni państwo, nie róbmy tutaj jarmarku.
Tak, ja, ja,
Znamy cel naszego dziennika i działalności i ustosunkowujmy się
ja nie wiem, jaki, jaki pan ma, zna cel, bo ja, może pan powiedzieć, jaki to jest cel, bo...
informowanie społeczeństwa o wydarzeniach w mieście.
Tak, taki jest mój cel.
No właśnie.
A pan chce tutaj jakoś mnie zdyskredytować.
Nie, no ja powiedziałem to, co powinienem.
Yy, jeśli, jeśli yy, według państwa danych no około pięciu, nawet niecałych pięciu procent uprawnionych do głosowania wzięło udział w ankiecie. Czy wobec tak niskiej frekwencji no, niezasadnym byłoby przedłużenie jednak tych konsultacji o na przykład do tych czternastu dni, żeby jednak więcej osób się z tym zaznajomiło? No bo no, niecałe pięć procent no to nie jest jakby reprezentatywna część społeczeństwa, tak?
Nie widzę, nie widzę takiej potrzeby.
Jeśli się na tym opieramy w podejmowaniu decyzji, których dotyczą wszyscy.
Proszę pana, tutaj siedzi piętnastu radnych, które, z których każdego poparło dwieście trzysta osób i każdy z radnych oprócz ankiety rozmawia też z ludźmi.
Mhm.
Proszę mi uwierzyć, Że większość ludzi w tym mieście jest za uzdrowiskiem. I choćby pan nie wiem jak chciał tutaj sugerować, że jest odwrotnie, to tak nie jest.
Mhm, mhm.
I jeszcze raz panu powtarzam, że przyszłość pokaże, kto miał rację.
Rozumiem, ale to jest... I ostatnie już pytanie poza konkursem. Yy, rozumiem.
To nie jest konkurs. Pan zadaje pytania.
Nie, nie, no ale tak, taki to był taki...
Proszę zachowywać się tak jak na sesji rady, a nie jak na jarmarku.
To był... No, wczoraj, wczoraj pan zachowywał się zupełnie też nie... Po moim wyjściu, niech pan zacytuje, co pan powiedział, tak? Na mój temat. Czy to jest zachowanie godne burmistrza?
Ja nie wiem, co ja powiedziałem na pana temat.
No właśnie, skoro pan nie wie, co pan wczoraj powiedział, to sorry. Yy, teraz moje pytanie, bo widzę, że chyba już tradycją stało się, iż yy, kamera Urzędu Miasta rejestruje sesję, tak?
To nie jest kamera Urzędu Miasta.
Domu Środowisk Twórczych?
Nie wiem.
Nie wie pan, kto obsługuje tą kamerę i dlaczego on tu jest, tak?
Nie wiem, w tej chwili nie wiem.
Zupełnie.
Nie.
Dziękuję, nie mam więcej pytań.
Zorientuję się, odpowiem panu.
Dziękuję.
Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie? Wolne wnioski. Proszę bardzo, Pani sekretarz.
W dwóch słowach. Mówi Pan o nierzetelności komisji, nie mówi Pan natomiast nic o nieuczciwości osób, o których Pan wie, a które, no mimo, tutaj słyszeliśmy, głosowali kilkakrotnie lub głosowali z innych miejscowości.
Hmm, znaczy nie rozumiem, bo do czego miałoby się to odnosić?
Dobrze, o co tu można?
Dobrze. Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos w tym punkcie? Jeżeli nie, chciałbym Państwu serdecznie podziękować i zamykam obrady pięćdziesiątej ósmej sesji Rady Miejskiej w Lidzbarku Warmińskim.